Kochani, witajcie, witajcie po przerwie. Bardzo się cieszę, że jesteście. Bardzo serdecznie Was witam. Kochani, dzisiaj bardzo ciekawy temat, ponieważ dzisiaj chcę Wam powiedzieć, jak zostać gitarowym wymiataczem. I kiedy zacząłem pracować nad tym tematem, to okazuje się, że tak myślę, że ze dwie części trzeba będzie z tego zrobić, ponieważ chciałbym, żebyśmy przede wszystkim ustalili sobie podstawową sprawę. Co to znaczy gitarowy wymiatacz? Ponieważ wielu gitarzystom, szczególnie uczącym się młodym gitarzystom, wydaje się, że gitarowy wymiatacz to taki koleś, który gra bardzo szybko na gitarze. Obojętnie jakiej, ale bardzo szybko. Albo gra bardzo szybkie utwory. No, niby na jedno wychodzi. Najlepiej to, żeby szybko grał szybkie utwory i wtedy jest wymiataczem. Nic bardziej mylnego, moi drodzy. Nic bardziej mylnego. Wymiataczem wcale nie jest ten gitarzysta, który gra najszybciej, tak samo jak ten, kto gra najszybciej na gitarze, wcale nie jest najlepszym gitarzystą. Z prostego powodu. To nie jest sport. To w sporcie liczy się, kto jest najszybszy najczęściej, albo kto dalej, kto wyżej. Tam liczą się takie rzeczy. W muzyce liczą się zupełnie inne rzeczy i to jest rzecz, o której zapomina bardzo wielu moich uczniów. Wielu z Was wydaje się, że wymiataczem jesteś wtedy, kiedy możesz zagrać strasznie szybko. Otóż nie. Dlatego powiem Ci, co to oznacza być dzisiaj wymiataczem na gitarze. Prawdziwy wymiatacz na gitarze to jest taki człowiek, który robi swoją robotę i nigdy się nie poddaje. Zaraz rozwinę ten temat. Powiem Ci, o co chodzi. W języku angielskim występuje takie określenie, które się nazywa hustler. Być może słyszałeś takie słowo. W zasadzie ono nie ma odpowiednika w języku polskim. Można by było powiedzieć, że to jest taki ktoś, kto napiera, kto ciśnie bez przerwy naprzód, bez względu na wszystko. Ale ten wyraz, podobnie jak na gitarze, wymiatacz, oznacza kogoś, kto wykonuje ciężką i sprytną, przemyślaną pracę, ambitnie robi wszystko, żeby osiągnąć swój sukces, jakikolwiek on by nie był. Wkłada w to bardzo dużo pozytywnej energii, która jest skierowana na to, żeby działać, żeby się nie poddawać. Jest to praca połączona z taką ambicją, z takim uporem, chęcią zagrania czegoś, osiągnięcia celu, połączona oczywiście z dużym hartem ducha. To jest właśnie definicja takiego gitarowego hustlera czy gitarowego wymiatacza. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że gitarowym wymiataczem może zostać każdy z Was.
Bez względu na to, czy grasz na gitarze dopiero pół roku, czy grasz rok, czy grasz 5 lat, czy może grasz 10 lat, możesz zostać gitarowym wymiataczem w tym sensie, o którym ja wspomniałem. Tylko żeby zostać gitarowym wymiataczem, musisz wypracować w sobie kilka bardzo ważnych cech. Przede wszystkim oczywiście bycie wymiataczem może doprowadzić do tego, że będziesz grał szybko i szybkie utwory. Ale tak jak powiedziałem, nie to jest najistotniejsze, ponieważ powiedzieliśmy sobie, że prawdziwy wymiatacz bardzo ambitnie chce osiągnąć swój cel, swój mały sukces. I tym sukcesem może być bardzo wiele różnych rzeczy, ale o tym za chwilę. Ale przede wszystkim prawdziwy wymiatacz musi wyrobić w sobie coś takiego jak nastawienie zwycięzcy. Nastawienie zwycięzcy. Wiecie, kto to jest zwycięzca? To wcale nie ten, kto zwyciężył konkurs gitarowy. Ani wcale nie ten, kto ma najlepsze oceny z gitary w szkole albo z jakiegoś innego instrumentu. Zwycięzca to jest ktoś, kto nigdy się nie poddaje, ponieważ wie, że ten, kto się poddaje, to nigdy nie zwycięża. A więc zwycięzcą jesteś właśnie wtedy, kiedy wytrwale dążysz do celu i go osiągasz. I teraz, dopóki ćwiczysz, ale uparcie i konsekwentnie i dążysz do tego celu, jesteś zwycięzcą. Wiesz dlaczego? Bo się nie poddajesz. I właśnie dlatego na tej całej ciężkiej drodze musisz doceniać to, co już mówiłem. Musisz doceniać swoje małe osiągnięcia, swoje małe zwycięstwa, ponieważ te zwycięstwa prawdziwy gitarowy wymiatacz może osiągać każdego dnia. Bo ty każdego dnia możesz się przybliżyć do swojego większego celu. Ja o tym mówiłem. Więc możesz być zwycięzcą w każdym dniu twojego grania, twojego ćwiczenia. Możesz to zrobić, tylko musisz być konsekwentny. Oczywiście najpierw musisz określić, co jest dla ciebie sukcesem. Bo co to znaczy sukces? To jest bardzo ciekawe pytanie. Powinieneś się nad nim zastanowić. Każdy z nas powinien się nad nim zastanowić. Bo sukces to jest bardzo ogromne słowo. Dla wielu ludzi w świecie to sukces odniósł ktoś, kto jest bardzo bogaty, kto ma kupę pieniędzy, albo wielkie stanowisko, albo firmę, która zatrudnia 2000 ludzi. Dla mnie to wcale nie jest sukces. Okej, dla kogoś może to być sukces, ale dla mnie nie. Ja znalazłem taką bardzo fajną definicję sukcesu, której się zamierzam trzymać. Moi drodzy, sukces to jest wystawianie sobie celów i osiąganie ich. Ja to ostatnio zamieściłem nawet na na swoim Instagramie, jakie hasło. Bo to jest bardzo fajna definicja. Zwróć uwagę, według tej definicji każdy z nas, bez względu na wiek, może osiągnąć sukces. Ponieważ kiedy wystawiłeś sobie cel, najpierw krótkoterminowy, potem jakiś większy, długoterminowy i potem udaje Ci się go osiągnąć i jeszcze zrobić to naprawdę fajnie, to jest to sukcesem. Oczywiście, to może być konkurs gitarowy, to może być piątka albo szóstka z gitary, ale wcale nie musi, ponieważ my jesteśmy gitarzystami nie po to, żeby wygrywać konkursy gitarowe, tylko żeby mieć radochę z grania i ćwiczenia. Oczywiście, można to zrobić lepiej lub gorzej, ale to już zależy od Ciebie. A więc zobacz, chodzi o to, żeby wystawić sobie taki cel, taki cel, tak w zasadzie trzeba sobie powiedzieć, taki cel, który będziesz w stanie osiągnąć, to po pierwsze, który będzie dosyć wysoko, ale nie za wysoko, żebyś mógł do niego doskoczyć, żebyś mógł go osiągnąć. A więc musisz zadać sobie fundamentalne pytanie. Co byś chciał zagrać? Jeszcze raz Ci to powiem. Co byś chciał zagrać? Oczywiście wiesz, na jakim jesteś poziomie, wiesz, jak grasz na gitarze. W związku z powyższym no, oczywiste jest, że ten cel musisz sobie wyznaczyć taki, żeby do niego móc dążyć. No, musi być coś, czego jeszcze nie potrafisz zagrać. Nie może to być jakiś tam blaskotek na płotek, prawda? Nie o tym rozmawiamy. Ale kiedy wystawisz już sobie cel, kiedy będziesz wiedział, co zagrasz, co chcesz zagrać, dąż do tego celu. Ćwicz, nie poddawaj się, bo tak robi właśnie gitarowy wymiatacz. To może być na początku coś wcale nie trudnego. To mogą być dwa chwyty gitarowe. Mogą czy nie? To mogą być cztery chwyty do jakiejś piosenki, którą chcesz zaśpiewać, jeśli nie chodzisz do szkoły muzycznej. To może być jakiś prosty utwór, tak jak ja to mówię, przysłowiową żabkę małą chcesz zagrać najpierw, albo jedzie pociąg z daleka, okej, to jest cel na początek, ale z biegiem czasu realizujesz nowe utwory, coraz więcej umiesz zagrać, możesz wystawiać sobie coraz bardziej ambitne cele. Mogą to być jakieś utwory, które grają twoi znajomi, coś co usłyszałeś w internecie, jakieś ulubione piosenki, opracowanie tych piosenek. Pamiętaj, że każdą piosenkę można opracować w sposób łatwiejszy do zagrania albo trudniejszy. A więc pierwsza sprawa, musisz wyznaczyć sobie cel, osiągnięcie którego będzie dla Ciebie sukcesem. Jeszcze raz powiem, jeśli chcesz być gitarowym wymiataczem, musisz wyznaczyć sobie cel, którego osiągnięcie będzie dla Ciebie sukcesem. A potem musisz zrobić wszystko, żeby ten cel osiągnąć. No i cóż, łatwo się mówi. Osiągnąć cel, no wiem. Łatwo się mówi, z tej okazji nawet z legendarnego kubka się napiję.
Kochani, nie wystawiaj sobie celu pod tytułem chcę być gitarzystą. No to tak jak ja bym powiedział, chcę być sportowcem. Albo chcę być górnikiem. Nie wiem, albo strażakiem, o, bo to jest szlachetny zawód. No, kochani, dobra, długoterminowo można sobie taki cel wystawić, ale twój cel musi być troszeczkę bardziej skonkretyzowany. Bo co to znaczy zostać gitarzystą? Każdego, kogo bym zapytał na ulicy, mógłby odpowiedzieć na to pytanie zupełnie inaczej. Bo gitar jest bardzo dużo, rodzajów muzyki, stylów grania jest bardzo dużo i każdy, kto trzyma gitarę w łapie, mówi o sobie, że jest gitarzystą. Więc co to znaczy, że ja jestem gitarzystą? To nie jest dobry cel. Musisz ustalić sobie konkretne cele, na jakiej gitarze byś chciał grać, jaką muzykę byś chciał grać, jakie melodie Ci się podobają, co byś chciał konkretnie na tej gitarze osiągnąć. Czy bardziej podoba Ci się gitara akustyczna, elektryczna czy klasyczna, co na niej byś chciał zagrać. I jak już to ustalisz, albo masz już to ustalone, bo grasz na gitarze klasycznej, no to w takim układzie działaj. Ktoś powie, no przecież gram, no ćwiczę, robię co mogę. A właśnie, robisz co możesz, a czy robisz co trzeba? Bo jest różnica między robieniem tego, co mogę, a robieniem tego, co trzeba. Widzisz tą różnicę? Zadam Ci proste pytanie, a Ty sobie zadaj je sam. Ile ćwiczysz i jak ćwiczysz? Bo gitarowy wymiatacz ćwiczy dużo i ćwiczy bardzo mądrze. Zapamiętaj, co teraz powiedziałem. Prawdziwy gitarowy wymiatacz ćwiczy dużo i ćwiczy mądrze. Teraz co to znaczy? Powiedział, co wiedział. Dużo i mądrze. A ile to jest dużo i co to znaczy mądrze? Mój drogi, jeśli pierwszy raz oglądasz livestream mój, to możesz tego nie wiedzieć, ale jeśli oglądałeś poprzednie odcinki, to temu właśnie niektóre z nich były poświęcone. Dokładnie jest wytłumaczone, co to znaczy ćwiczyć, jak ćwiczyć, ile to jest dużo, ile powinieneś ćwiczyć i jak to w ogóle powinno wyglądać. Jak chcesz, możesz do tego wrócić. Nie ulega kwestii, że dużo to nie jest 15 minut dziennie, dużo to nie jest 2 razy albo 3 razy w tygodniu. Prawdziwy gitarowy wymiatacz ćwiczy codziennie. Koniec, kropka. Chciałbym to podkreślić, dlatego że to wymaga wytężonej pracy i wymaga działania, a na to działanie niestety nie zawsze mamy ochotę. Zgadza się czy nie? A więc prawdziwy wymiatacz gitarowy ćwiczy nawet wtedy, kiedy nie ma ochoty.
O, to teraz przesadził. Jak mam ćwiczyć, jak nie mam ochoty? A normalnie. A zawsze masz ochotę iść do szkoły? Na pewno nie. A zawsze masz ochotę wstawać rano na 8 albo jeszcze wcześniej? Nie. W życiu jest dużo rzeczy, na które nie mamy ochoty, albo zamiast których wolelibyśmy zrobić coś bardziej fajnego i przyjemnego. Zgadza się? Prawdziwy gitarowy wymiatacz wie, że musi codziennie ćwiczyć. Ma ustalony cel i działa, żeby go osiągnąć. Oczywiście do tego potrzebna jest, no można by powiedzieć, determinacja, tak? Musisz, jeżeli podejmujesz decyzję, tak, chcę zostać gitarowym wymiataczem, nie tam gitarzystą, którym tam coś wyjdzie albo nie wyjdzie, dobra, tam nieważne. Jeżeli chcesz zostać gitarowym wymiataczem, to musisz podjąć decyzję i działać. Decyzja to nie jest coś takiego, a dobra, albo nie, albo dobra, albo nie. Albo dzisiaj tak, a jutro nie. Chłopie, jeżeli podejmujesz decyzję, tak jak z podjęciem decyzji, że ty idziesz do szkoły muzycznej i będziesz grał na gitarze, to to jest w pełni uświadomione postanowienie, pełne determinacji i odpowiedzialności za to, że to się powiedzie. A więc zdaj sobie z tego sprawę. Granie na instrumencie to nie jest rzecz, którą da się osiągnąć w ciągu tygodnia, miesiąca czy pół roku. Okej, małymi kroczkami, jeśli będziesz gitarowym wymiataczem, będziesz się posuwał do przodu, możesz to zrobić nawet całkiem szybko. Ale potrzebna Ci jest determinacja, bo większości ludzi, którzy nie mają do czynienia z instrumentem, wydaje się, a dobra, wezmę gitarę i gram, to jak w telewizji, no bierze chłop gitarę i gra. No tak nie będzie, mój drogi. I musisz się na to nastawić. Ale jeżeli chcesz być wymiataczem, to jest jeszcze coś, co możesz zrobić. Na przykład, brakuje Ci czasu na ćwiczenie? Odpowiem Ci tak, jak niektórzy mówią. Stop scrolling, start doing. Przestań przewijać strony Facebooka, Instagrama czy czegokolwiek tam, TikToka. Tylko zastanów się, co masz na dzisiaj do zrobienia i działaj. Na scrollowanie walla też można znaleźć czas. Ja też to czasem robię. Oczywiście, że tak, nie oszukujmy się, bądźmy uczciwi. Ale na wszystko jest wyznaczony czas. Tak jak w szkole. Idziesz do szkoły, masz matmę, polski, coś tam, WF, prawda? Wszystko jest zaplanowane. Jeśli zaplanujesz sobie czas wolny, to na wszystko starczy Ci czasu. Ale powiem Ci odwrotnie. Jeśli nie zaplanujesz, to Ci czasu nie starczy, a gitara będzie na ostatnim miejscu, czyli nie poćwiczysz, czyli nici z bycia gitarowym wymiataczem.
Bo gitarowy wymiatacz robi wszystko, żeby osiągnąć sukces. On ćwiczy codziennie, on ćwiczy konsekwentnie, on ćwiczy bez względu na to, czy mu się chce, czy nie. A więc działaj, czyli zaplanuj codzienne ćwiczenie. Pamiętaj, że nie ma drogi na skróty. Krok po kroku musisz osiągnąć wszystko. Najpierw musisz osiągnąć podstawy i tym podstawom musisz poświęcić najwięcej czasu. To jest tak jak w sporcie. Jeżeli ktoś idzie ćwiczyć sztuki walki, to karate, to nie jest tak, że on wchodzi na pierwszy trening albo na pierwsze dwa treningi i tam już i latają wszyscy dookoła niego. Nie, mój drogi, najpierw się musisz nauczyć padać, bo będziesz liczył glebę co chwila. Musisz żabek zrobić 150, kurczę, w tą i z powrotem. Przecież ja wiem, jak to wygląda. Dlatego mnóstwo ludzi się zniechęca, bo im się wydaje, że oni tu wezmą gitarę i ciach, jedziemy, to tak jak pan będę grał zaraz. No niestety, nie będziesz grał od razu tak jak pan, nawet nie będziesz grał tak samo jak twój kolega. Ale jeśli będziesz gitarowym wymiataczem, będziesz pamiętał, że nie ma drogi na skróty, że każde ćwiczenie przybliża cię do celu, że musisz pracować nad pewnymi podstawami lub ćwiczyć nowe rzeczy, które jeszcze ci nie wychodzą, które są dla ciebie trudne. Jeśli zaakceptujesz to, że czasami nie będzie łatwo, jeśli zastosujesz mądre, sprytne metody ćwiczenia, o których ja opowiadałem, na przykład jedna z nich podstawowa, przypomnę Ci, metoda ZPZ, czyli zwolnij, pomyśl, zagraj, to na pewno Ci się uda dzień po dniu robić postępy. Ja to dużo razy powtarzam uczniom. My każdego dnia możemy się naprawdę sporo przesunąć, jeśli chodzi o osiągnięcie celu. 2 takty, 3 takty, 4 takty naprawdę można szybko wyćwiczyć. To może być 10 minut roboty, nie wmawiajcie mi, że tego się nie da zrobić. Jeżeli myślisz, jeżeli jesteś uważny, możesz każdego dnia posuwać się do przodu naprawdę sporo. Naprawdę sporo. Tylko wtedy, kiedy jesteś gitarowym wymiataczem, kiedy jest to połączone z ambicją, z uporem, z tym, że się nie poddasz, że będziesz napierał, że będziesz hustlerem gitarowym. Wtedy będziesz gitarowym wymiataczem, bo będziesz wiedział, że chcesz osiągnąć cel i nic nie może ci w tym przeszkodzić. Trudny chwyt? Trudno. Dobra, nie wychodzi, nie wychodzi, nie wychodzi, dobra. Odpocznę, ale nie zrezygnuję. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Nie wyjdzie? Dobra, jutro mi wyjdzie. Tak postępuje prawdziwy gitarowy wymiatacz, bo wymiatacz gitarowy się nie poddaje. On wie, że niektóre rzeczy przyjdą szybciej, inne potrzebują więcej czasu. A więc co robi wymiatacz gitarowy? Analizuje błędy, pokonuje trudności. Z czasem buduje w sobie charakter. No właśnie, co to jest taki charakter? Kochani, Taki charakter takiego gitarowego wymiatacza to jest umiejętność realizowania swoich postanowień długo po tym, jak opadł już entuzjazm, z jakim je podjąłeś. Podjąłeś postanowienie, że będziesz gitarzystą, że zagrasz to i to, że będziesz tak i tak grał na gitarze. Możesz mieć swojego mistrza, możesz mieć swojego idola, w sensie takim człowieka, do którego umiejętności chcesz dążyć albo który jest dla ciebie wzorem. I będziesz to robił. Masz charakter wtedy, kiedy będziesz w stanie to robić, pomimo tego, że entuzjazm opadł. Na początku to się nazywa tak zwany, niektórzy mówią słomiany zapał. Nie? Niektórzy się zajarali, biorą gitarę i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Palce bolą, nie będę grał. No to daleko zajechałeś. Chłopie, to jest normalne, że na początku trochę palce bolą. Jeżeli ktoś się w ten sposób zachowuje, on rezygnuje, to nie jest wymiataczem, tylko był kimś, kto okazał właśnie słomiany zapał. Mój drogi, wyrabiaj w sobie charakter gitarowego wymiatacza, który się nigdy nie poddaje, który wie, że czasem będzie trudno, że czasem po prostu nie będzie się chciało, ponieważ ten charakter przyda Ci się w życiu, bo w życiu będzie tak samo i o tym też już mówiłem. No ale co zrobić, proszę pana, jak ja wstaję rano i nie mam motywacji do grania? Wiecie co? Ja wiem, że fajnie jest być ciągle zmotywowanym. I zadam Ci teraz proste pytanie. Jak myślisz, czy pan od gitary zawsze jest zmotywowany? Nie, mój drogi. Ja zawsze występuję z wielkim entuzjazmem przed Wami, ponieważ wiem, że to, co chcę powiedzieć, jest bardzo ważne i sam się potrafię nakręcić. Sam potrafię się zmotywować do działania, ale czasem robię po prostu to, co muszę. Rozumiesz, co chcę przez to powiedzieć? Po prostu działa dyscyplina. Ponieważ motywacja jest czymś, co jest przez chwilę, potem opada, potem znowu się pojawia, potem opada. Natomiast kiedy nie ma motywacji, potrzebujesz dyscypliny. A pamiętasz, co pan od gitary mówił, co to jest dyscyplina? Dyscyplina to jest robienie czegoś pomimo tego, że mi się nie chce. Mówiłem już tą definicję, wydaje mi się, że nie raz i nie dwa. Kiedy nie ma motywacji, musi zadziałać dyscyplina. Czyli czujesz się mało zmotywowany do grania? Trudno, odliczasz sobie 5, 4, 3, 2, 1, start. Ruszasz tyłek z kanapy, bierzesz gitarę do łapy, zaczynasz grać, wydobywasz kilka pierwszych dźwięków. Zagraj sobie coś fajnego, przypomnij sobie, co chciałeś zagrać, przypomnij sobie swój cel, stawiaj nuty przed sobą, wyznacz sobie nie za dużo, 4 takty, 2 takty, jedziesz!
Jedziesz, wtedy jesteś gitarowym wymiataczem, wtedy pokazujesz sobie i innym, że ty pomimo tego, że czasem nie ma motywacji, że czasem jest trudno, potrafisz zrobić postęp każdego dnia, bo tak robi gitarowy wymiatacz. I czasem może się okazać, że możesz się tak wciągnąć, że miałeś w planach wyćwiczyć 4 takty, a wyćwiczyłeś ich 8 albo 16. Bo tak po prostu czasem bywa. To się samo dzieje. Człowiek się potrafi sam nakręcić, ale pracą, a nie gapiąc się w komputer albo gapiąc się w telewizor. To praca nas nakręca, nakręca nas działanie. To jest tak jak ze sprzątaniem pokoju. Też ci się nie chce, ale kiedy ruszasz tyłek, zaczynasz to robić, widzisz, jak znikają różne problemy, widzisz, że nagle o, na podłodze już czysto, na biurku się układa, fajnie, dobra, robimy jeszcze, o to jeszcze tu, jeszcze tu, jeszcze tu. Miałeś tak kiedyś? Dokładnie tak samo może być z graniem, tylko musisz spróbować. Ktoś kiedyś powiedział takie fajne zdanie, że motywacja jest dla dzieci, a dla prawdziwych wymiataczy jest dyscyplina. I ja się pod tym podpisuję, ponieważ my dorośli też musimy uczyć się dyscypliny i cały czas nad tym pracujemy. Nie myślcie sobie, drogie dzieci, jeśli mnie słuchacie, że dorośli, no to normalne, no wstają i robią. Nie, my też mamy swoje uczucia, nam też się nie chce, też czasami wolelibyśmy sobie poleżeć, jak to się mówi, nogami do góry. Ale niestety tak nie ma i wykonujemy swoje obowiązki. Tak więc, moi drodzy, jeśli chodzi o gitarowego wymiatacza, to musicie pamiętać tych kilka bardzo ważnych rzeczy. Pamiętaj, że tam, gdzie kończy się motywacja, zaczyna się dyscyplina. A swoją drogą warto siebie zapytać. Motywacja to jest takie mądre słowo, ale jeszcze paręnaście lat temu, czy ktoś nas pytał, jak chodziliśmy do szkoły, czy my mamy motywację? Człowieku, wstajesz i idziesz. Kiedy moja babcia albo twój dziadek wypasali kury i mieli gospodarstwo rolne, czy oni wstawali rano o 5 albo 4:30 i mówili, gdzie jest moja motywacja? Oni wstawali i szli do roboty. Chłopie, jaka motywacja? Obowiązki są obowiązki, trzeba je po prostu zrobić. Dzisiaj jesteśmy w komfortowej sytuacji. Możesz sobie obejrzeć na przykład film na YouTubie pana od gitary zatytułowany Co zrobić, kiedy mi się nie chce ćwiczyć, i od razu będziesz zmotywowany. Możesz sobie obejrzeć film jakiegoś gitarowego wymiatacza, który niesamowicie pięknie gra na gitarze. Myślisz sobie, kurczę, muszę grać tak jak on. Biorę gitarę i ćwiczę, i ćwiczę, i ćwiczę, bo tak mi się to podobało. To też motywuje. Mamy takie możliwości. Możemy to zrobić. Możesz wzbudzić w sobie pragnienie, tylko zrób to. Siedząc na kanapie i gapiąc się w telewizor czy w komputer, po prostu tego nie zrobisz, ponieważ Potrzeba działania. A więc, mój drogi, pierwsza część tego streamu, która mówi o gitarowym wymiataczu, miała Ci uświadomić, że wymiatacz to nie jest ktoś, kto gra super szybko, szybkie utwory. Wymiatacz to jest ktoś, kto wykonuje ciężką i sprytną pracę, który ambitnie realizuje plan i robi wszystko, żeby osiągnąć sukces i nic nie jest w stanie go powstrzymać. Wtedy będziesz gitarowym wymiataczem. Musisz wyrobić w sobie nastawienie zwycięzcy, który nigdy się nie poddaje, bo wie, że jak się podda, nigdy nie zwycięży. Musisz określić swój cel. Musisz określić, co chcesz osiągnąć, co jest dla ciebie sukcesem i do tego sukcesu zmierzać, a potem musisz podjąć świadomą decyzję, którą wiąże się odpowiedzialność i zacząć działać. Musisz ruszyć tyłek z kanapy, wziąć gitarę do łapy i naprzód. Ćwiczyć codziennie, ćwiczyć mądrze, ćwiczyć sprytnie, ćwiczyć konsekwentnie. Jak to robić? Masz na moim kanale na YouTubie szereg filmów, co zrobić, jak mi się nie chce, jak ćwiczyć, co zrobić, żeby moje ćwiczenie efektywne było, dlaczego tak musi być. Możesz to wszystko obejrzeć. Analizuj błędy, wyrabiaj w sobie charakter, który Ci pozwoli dążyć naprzód krok po kroku. Wtedy zostaniesz gitarowym wymiataczem, ale to nie wszystko. Jest jeszcze kilka cech, nad którymi musisz pracować i o tych cechach opowiem Ci jutro o godzinie 16. Wpadaj na live'a, na mój kanał na godzinę 16. Powiem Ci, jakie cechy i dlaczego musisz sobie wypracować. Powiem Ci, jak to zrobić, żeby zostać gitarowym wymiataczem. Pozdrawiam serdecznie wszystkich gitarowych wymiataczy, pozdrawiam wszystkich kolegów i szanownych nauczycieli, którzy widziałem też mnie oglądają. Pozdrawiam stałych bywalców, moich uczniów i nie tylko, tych ze Śląska również. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. I na koniec, jak to zwykle, gram dla Was coś pozytywnego. Taką gitarową nutkę, która oczywiście powstała dzisiaj, tylko jeszcze legendarny łyczek. Do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.